Cześć, siemanko, z tej strony KryspO, a to jest kolejny odcinek z serii Kariera Zawodnika. A na wstępie możecie zostawić łapkę w górę oraz subika, jak wam się podoba ta seria. Powracamy z tą serią, na kanał też tak samo. Jak widzicie, jesteśmy dalej w Como, nic nie przewijałem, nic nie grałem samemu poza odcinkami. Jesteśmy mocnym rezerwowym, a nasz cel jest w tym sezonie chociaż zagrać trzy razy, cztery razy w wyjściowej jedenastce. Mamy końcówkę listopada, czy nam się uda? Zobaczymy. Dzisiaj gramy mecz z Fiorentiną. My jesteśmy na pozycji siódmej w lidze chyba i zaraz sobie sprawdzimy. My jesteśmy na siódmej, Fiorentina na dziesiątej pozycji, więc Inter na dziewiątej, jeszcze gorzej. Mamy osiemnaście punktów, a kto ma pierwsze miejsce? Milan, Napoli, potem Atleti, Atalanta? Atalanta to była. Ta Atalanta chyba ta. Juventus, Roma. Eee, i... A gdzie jest ten? O kurde, Monza jest aż tak nisko? Dobra. No w sumie w prawdziwym życiu też spadają chyba z ligi, nie wiem. Nie jestem pewien, byśmy musieli zobaczyć. Dobra, gramy, no. Nie ma co przedłużać. Gram na lewym skrzydle, lewy pomocnik, więc co? Widzimy się już w meczu.
Zmiana. Zobaczymy, co przyniesie ta roszada.
Dobra, widzowie, jak widzicie, wchodzimy.
Niewiele czasu pozostało na przełamanie tego impasu.
Zobeczki siedemdziesiąt dwa. Numer.
Może świeże siły pomogą.
Wchodzimy. Weźmiemy sobie udział w golach. Jeden udział w golu. Może coś nam się uda. osiemdziesiąta minuta, dziesięć minut, ale na działanie czegoś. Zobaczymy. Gramy lewe skrzydło. Muszę sobie te nazwy ich włączyć.
Reina.
Yy, piłkarzy moich tutaj. Kolegów z zespołu. Dobra, mam piłeczkę.
Polito.
Pierwszy kontakt z piłką w tym meczu. Cofniemy sobie na spokojnie. Ole klepa.
Dele Alli.
Ali. Zapomniałem, że Ali z nami gra. Legenda Tottenhamu kiedyś.
Patrick Cutrone.
Młoda legenda. Młoda gwiazda, tak można powiedzieć.
Dele Alli.
Ali mi odegrał.
Zobaczmy, ma dużo miejsca na skrzydle.
Yy, widzimy. Do środka.
Uderza na bramkę.
Aj, te, te, te. Dobra, dobra, git jest.
Piąstkuje. Niebezpieczeństwo oddalone.
Spres- Aj, chciałem go spresować, ale dobra.
Objęcie prowadzenia w takim momencie chyba oznaczałoby tutaj wygraną. No ale tej paradzie zawdzięczają, że wciąż jest remis.
Ewidentnie zainspirowana tą paradą drużyna rusza do ataku.
Jak widzicie, tutaj rywale mają piłkę.
Na tablicy wynik remisowy, a zostało pięć minut.
Kontrolują środek jak na razie.
Nie ma co czekać.
No, że z, Fiorentem, z Fiorentiną remisujemy, to jest dobrze, nie?
Jeśli chcą to wygrać, to muszą tu coś jeszcze strzelić.
Widzowie.
Może teraz.
Bo Como nie jest taką topową yy, marką i klubem.
Jest więc decyzja o zmianie. Zobaczymy, jak wpłynie to na obraz gry.
I teraz spokojna interwencja po tej główce.
Ojej, to jest chyba ich pierwszy sezon w Serie A, jak dobrze pamiętam.
Rachiticznie był ten strzał, nie zmusił bramkarza do wysiłku.
Dobra, rozegram mi tu.
Polito
Polito. Tu, do środka. Odegraj, pięknie. Lecimy.
ma tam mnóstwo miejsca na skrzydle.
Ali. Wypuść mnie. Z dystansu. Aj!
No i nadal bez bramek na tablicy wyników.
Dobra.
To może była niezła sposobność ku temu, żeby wreszcie coś się zmieniło.
Ej, dobrze jest, widzę. Nie jest tak źle.
Mecz trwa już naprawdę długo, a my wciąż bezskutecznie wyglądamy pierwszego trafienia. Może jednak piłkarze jeszcze czymś nas zaskoczą.
Musimy przekonać trenera, żeby nas zostawił. A, i widzowie, jakbyście chcieli karierę menadżera w moim wydaniu, mam fajny pomysł, więc może zrobimy.
Richardson. Gosens ma piłkę.
Teraz będą codziennie się pojawiać prawie odcinki. Też wiecie, mam drugi kanał, większy. Tam farmingiem się zajmujemy.
Czas się kończy, a zespół napiera.
I tam y, bardziej nagrywam.
Rewelacyjna interwencja.
Też mamy ekipę taką farmingową, więc
Teraz ratuje drużynę przed stratą gola w końcówce.
też musiałem podciągnąć tam, bo tam ja...
Tak, jakimś cudem wciąż mamy remis.
Jak nagrywałem FIFA, to tam nie nagrywałem, bo chciałem Fifkę sobie pograć.
Czy będzie to jakiś bodziec, żeby jeszcze szarpnąć w ostatnich minutach?
A teraz chcę to i to naraz.
I piłka wychodzi za boisko. Grę wznowi drużyna przeciwna.
Może się uda. Zobaczymy. Dobra, do mnie piłeczka.
Polito.
Piękne odegranie.
Dele Alli.
Ali do mnie, pięknie. Kółeczko. Aj, no co on zagrał?
Inteligentnie w obronie teraz.
Chciał mu za plecy.
Znowu zdołali przechwycić piłkę.
Tu tak samo.
Robin Gosens.
Minuta, minuta, dawajcie pres, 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 chłopaki.
Yacine Adli.
Też nie jestem kapitanem, więc
Widzimy teraz, że do czasu meczowego doliczono minutę.
jestem dopiero wychowankiem, Como. Łe, żółta.
Sędzia dostrzega to przewinienie, ale pozwala grać dalej.
Kurde. Widzowie.
No, trafienie na tym etapie może okazać się piłką meczową.
Nie.
Wyraźnie widać, że walczą o zwycięstwo.
Pięknie, pięknie, pięknie. Dobra.
Ostatni gwizdek w tym spotkaniu.
Żółta kartka.
Remis zero do zera.
Spadła nam ocena siedem jeden na ileż?
Tego zabrakło w grze obu drużyn, że nie doczekaliśmy się w tej kolejce goli.
siedem osiem, sześć osiem? Coś tak. Tak myślę chyba, że tak mocno spadło. sześć cztery, siedem jeden. Niepotrzebnie faulowaliśmy, niepotrzebnie. Tak powiem, niepotrzebnie. Minus dwadzieścia. Ej, no widzowie, bo tak to nigdy nie wyjdziemy do jedenastki. Sko... Monza. Monza gramy. To możemy sobie zrobić.
Eee, gdzie to jest? Nie wiem jak wy, ale... No i dobra, nie przeczytam, no dobra. Chuj. Yy, przepraszam za to słowo. Zdenerwowałem się. Ale nasz bramkarz został zawodnikiem meczu, więc tyle dobrze. Dobra. Mamy czternaście punktów, no ale nie przypiszemy sobie, bo nie strzeliliśmy bramki, nie zrobiliśmy asysty, ani nie mieliśmy oceny siedem pięć. Yy, więc nie przypiszemy sobie. Dobra, damy szybki trening. Poziom dziewiąty, tak jest. Dobra, to co, zaczynamy. Widzimy się w mecz, nie?
Teraz chwila przerwy.
Yy, dobra, widzowie, wchodzimy na prawą pomoc.
Będziemy mieli zmianę.
Ewidentnie nie chcą tutaj dopuścić do wyrównania, a do tego potrzebują świeżych sił.
Więc zobaczmy, co tu się będzie działo w tym meczu. O, teraz wchodzimy o minutę dłużej na boisko.
Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Piłka wybita. Skuteczna interwencja obrońcy.
Ej, gdzie ja jestem? Tu jestem, dobra.
Jak to rozegra? Jest okazja do kontry.
Bierzemy go. Ej, za szybko.
Wjeżdża jak masło. Uwaga, mocny strzał!
Dobra, brawo.
No, dobra to była obrona. Sędzia dyktuje rzut rożny. Jest więc szansa, by w końcówce dogonić rywali.
Oddaj. No nie tak.
Nic z tego.
Dobra.
Oddalają teraz zagrożenie. Ach, proszę! Ależ dobra była teraz ta interwencja.
Druga. Albo dobra. Ej, dobre. Dobre to było.
Najprościej teraz jak się da. Byle dalej.
Lecimy. Wypuścił mnie.
Sunie teraz akcja. Ciekawe, czy zobaczymy strzał, czy próbę koronkowego rozegrania.
Nie!
Uwaga, to jest setka!
Jak on tego nie trafił?
Nie ma gola! Mógł teraz podwyższyć prowadzenie, ale chyba myślami już był w szatni.
Tak, oby to rozkojarzenie się na nich nie zemściło.
Widzowie, jaką setę zmarnował. Myśmy mieli asystę.
Strata piłki, szkoda.
Żeby tre- może trener by był zadowolony. No, my nie popsuliśmy, tak powiem.
Pessina.
My nie, popsu- nie popsuliśmy do akcji. Dobrze wysunęliśmy.
Dele Alli.
Mocno mu, żeby nie miał...
Patrick Cutrone.
Żeby miał czyściutko. Piękne.
Dele Alli. Jest strzał.
Dobre.
Tą obroną.
Kazałem strzelać. Dobra, dobra, dobrze jest.
Bramkarz utrzymuje swą drużynę w grze pod koniec spotkania.
O, wrzucamy. Jesteśmy lewonożni, zapomniałem właśnie.
Jedną bramkę da się jeszcze odrobić. Przy dwóch golach straty byłoby piekielnie trudno.
Łe.
I ponownie stały fragment gry. W okolice jedenastki teraz piłka.
Aj.
No cóż, zamysł był dobry, ale wykonanie nie najlepsze.
Ej, dobre. Dobry mecz jest.
Mocno niecelna ta główka.
Zapomniałem, że mój zawodnik jest lewonożny.
To już ostatnia prosta. Gospodarze muszą tylko dowieść ten rezultat do gwizdka.
Właśnie, chyba lewonożny. Musimy sprawdzić to.
Jak to widzisz, Jacku?
Skromne prowadzenie to na pewno nie jest szczyt marzeń, ale jeśli będą konsekwentni w swojej grze, to myślę, że zdołają dowieść ten wynik do końcowego gwizdka.
My prowadzimy jeden zero w sumie. Myślałem, że jest zero zero.
Uważna gra w obronie powinna zapewnić im wygraną.
Ej, za mocna. No co ty robisz?
Nie można tu tego mecz jeszcze trwa, a przewaga jest zaledwie jednobramkowa.
Nie tak, bo chciałem. Poprosiłem, no tak. Tak. Nie o taką mi chodzi. Aj, dobra. Spadła nam znów ocena. Nie możemy robić głupich błędów, tak teraz patrzę. Takich prostych, głupich, nie?
Ofiarne wejście i odzyskał piłkę.
Dobra. Ej, myślałem, że on cofnie tam.
Teo Pessina. Jeśli nie teraz, to kiedy?
Dobra, pilnuję tego.
To może być ostatnia szansa na remis.
Hit.
Wyłapana piłka po tym strzale.
Nie było tu większego zagrożenia. Piłka prosto w ręce.
Przed nami ostatnie dwie minuty regulaminowego czasu.
Ale pod koniec im wysunął. Taką...
Dobrze wypatrzył teraz kolegę. Obrońca górą nie pozwolił tutaj na strzał.
Aj! Widzowie. Mogłem podać, a chciałem bramkę.
Sinisterra.
Dobra, i asysta. Ej, nie zdążyłem, dobra.
Jeszcze około minuty doliczonego czasu gry przed nami.
Cofamy się. Pilnujemy. Piękne przejęcie. Ustawienie dobre.
Dele Alli
Ali. Idziemy w skrzydełko.
próbuje strzału. Piłka przez bramkarza.
Dobitka!
Bardzo dobra interwencja.
Kurde.
No to jeśli teraz na dodatek dorzucą bramkę z rzutu rożnego, to myślę, że będzie po meczu.
Trener coś tutaj tłumaczy chłopakom. Dobra. Ale dobita by była.
Teraz z rogu na jedenasty metr. Mogło być groźnie, ale bronię wybijają.
Dobra, koniec meczu. Nawet nie dotknie piłki pewnie.
Do końca meczu już koniec!
Wiedziałem.
Górą drużyna gospodarzy.
jeden zero. Dobry mecz.
Mogą zejść z boiska z podniesionym czołem.
Jak dla Polito dobry mecz, siedem siedem ocena.
Ależ wyrównane oglądaliśmy spotkanie, Tomku.
Prawie asysta.
Tutaj mógł paść każdy wynik, ale fani na pewno cieszą się z właśnie takiego.
Prawie gol. Dobry mecz. Zobaczymy, jak trener jest zadowolony z nas. Jest zadowolony, więc co? Widzimy się w następnym meczu albo na menu. Albo dobra, nie będę robił cięcia. W sumie, bo to o, szybciutko się dzieje. Yy, Zapata. Dele Alli. sześć asyst, czternaście meczów. Ile bramek tam było? cztery bramki. Dobry sezon Aliego.
Zobaczmy, może coś od nas będzie. Ale raczej nie. Tak jest. Dobra. Lecimy dalej. A mieliśmy siedem pięć ocenę, możemy sobie coś przypisać, więc przypiszemy sobie ee, panowanie nad piłką bardziej bym chciał. sześć osiem, podskoczył nam ten. A ile, ile nasza gwiazda kosztuje? Ja musiał sprawdzić jeszcze, bo mnie to interesuje. W sumie ile my kosztujemy teraz, widzowie? cztery i osiem miliona. Yy, dobra. Jaki my mamy wiek w ogóle? To musimy to zobaczyć. Mamy siedemnaście lat. Lewa noga. Włoch. Dobra. Gramy z Spezia. I w to ten, Copa Italia. Więc pucharowy mecz. Lewa pomoc. Widzimy się w meczu. Dobra.
Może te świeże siły pomogą im objąć prowadzenie.
Widzowie, wchodzimy z ławki.
Ciekawe, jak zareaguje drużyna przeciwna.
Lewą pomoc. A, no wziąłem ocenę sześć pięć. Najmniejsza jaka może być. Więc może nam się uda. Dwa dobre mecze, tylko tam pod kąt... W tym pierwszym zwaliliśmy, że tą żółtą, żółtą kartkę dostaliśmy.
Medina.
Dobra, wysunięcie tutaj kolegi z zespołu.
Są coraz bliżej bramki.
Dobra, źle cofnął. No ale my znów.
Gdyby udało im się teraz umieścić piłkę w siatce, wygrana byłaby tuż, tuż.
Wrzutka. Podaj.
Na pewno chciał zagrać inaczej.
Aj, wyszło za szybko. Myślałem, że to mocniejsza będzie, ale dobra. Dobry mecz. Czyżby Polito się odblokował?
Jeszcze tylko dziesięć minut do końcowego gwizdka. Wymieniają piłkę na własnej połowie. To dobra oka- O, to musi wpaść!
Mamy!
Gol! Tak to właśnie w piłce bywa!
Tak jest.
Gol w końcówce to chyba rozstrzyga losy tego meczu.
Mamy gola. Brawo.
Na to wygląda, Tomku, ale pamiętajmy, gra się do ostatniego gwizdka, choć najprawdopodobniej ten gol rozstrzygnie o wyniku. Świetna praca przy tym podaniu.
Piękna bramka.
Dokładne dogranie wprost na nogę. Na koniec postanowił kropnąć z całej siły i piłka błyskawicznie minęła bramkarza, mimo że do bramki wcale nie było tak blisko.
Piękna brameczka. Ali na ławce. Pierwszy mecz w Copa Italia i pierwsza bramka. Ocena osiem zero. dwa jeden prowadzimy.
Prowadzą po późno strzelonym golu. Wystarczy jeszcze tylko kilka chwil koncentracji i wygrają.
Tak jest. Dobre przejęcie piłki. Znowu kontra. Podanie do mnie. Yy, przerzucę na drugą. Cofniemy. No trochę zły pomysł, no ale dobra. Dobry przegląd gry. Trener chwali nas. No nie chciałem tak zagrać, bo chciałem bardziej mu wysunąć do przodu. On się musiał cofnąć i przez to straciliśmy piłkę. No ale dobra. Żebyśmy stracili gola, bo dopiero będzie.
Czasu coraz mniej. Może teraz zerwą się i zaatakują.
Wyjdź. Pięknie.
Poszukają wyrównującej bramki.
Przyszedł moment na zmianę. Zobaczymy, co nam zmieni w spotkaniu.
Ja wyjdę, ja wyjdę po niego. Dobra.
Krótko postanowili rozegrać stały fragment.
Ale mnie rozklepali.
Tego może coś być? Mogło być groźnie, ale obrońca ratuje sytuację.
Ej. Dobry wolej.
Ajaj, gdzie ta piłka poleciała? To nie jest wolej, o jakim marzył.
No rzeczywiście, raczej nie będzie opowiadał o tym uderzeniu swoim dzieciom i wnukom.
E, trener nas dał do środka. Chyba. Tak widzę właśnie, że w środku biegamy, nawet nie zauważyłem, kiedy nam zmienił pozycję.
Nazwijmy rzecz po imieniu. Straszne, straszne pudło, żeby nie powiedzieć kiks.
A nie, lewa, lewa, dobra. Na początku coś, jakieś założenie mam środkowy, schodzący, coś takiego pewnie. Schodzący do środka.
Polito.
Cofniemy sobie, nie ma co się tu pchać. Widzowie, nie ma się... Dobra, zajdziemy do gry, żeby grał. Pyk. Tak jest. Na spokojnie. Rozegrajmy se. Powolutku piłką. Nie ma co się śpieszyć, prowadzimy też, widzowie. Piękna piłka.
Świetne wejście, byłoby naprawdę groźnie.
Ale mi tu wszedł. Ja chciałem już uderzać z fałsza. Dobra, pres.
Krzysztof.
Ale pres.
No i wchodzimy w ostatnią minutę meczu.
Pięknie. Dobry mecz.
Ach, niewiele brakowałoby dojść do tej piłki.
Minutka.
No ale mamy out.
Dobra. Nie możemy stracić bramki, chłopaki. Niepotrzebnie trzymam ten pres, żeby tu presowali. Teraz mogę.
Esposito.
Pres, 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 pres. Pięknie. siedem trzy ocenę? Dobra.
Sędzia kończy spotkanie, a my wiemy już, kto zagra w następnej rundzie.
Mamy.
Gratulujemy sukcesu.
Mamy następną rundę.
Gdy o awansie decyduje jeden mecz, dużą rolę odgrywa dyspozycja dnia i pragnienie zwycięstwa.
Elegancko.
Tak było i dzisiaj. Widzieliśmy zaciętą walkę, ale tylko jeden zespół mógł awansować.
Więc co, mamy następny punkt, aby jeden, bo nam ocena spada na siedem trzy chyba, jak dobrze pamiętam. Tak, siedem trzy. Więc co, mamy tylko jeden punkt. Z bramki. Trener zadowolony. Tak sobie może... Tak strzały mamy. No. Wolej, karne. Ja bym chciał z dystansu walić jako taki skrzydłowy, więc dajmy strzały z daleka. Z daleka znaczy. Dobra.
Z Wenecją gramy. Zobaczymy, co tu. A kto został tym? Zawodnikiem meczu, to, to mnie ciekawi sobie. Gdzie ten mecz będzie? Gdzieś tutaj teraz powinien być. O kurde, znikło mi. Łe, Windows nacisnąłem, sorry. Czyli my nie zostaliśmy zawodnikiem meczu, tak? To fajnie. Dobra, grajmy ostatni mecz w tym odcinku. Będziemy kończyć po tym meczu. Wygrywam trzy zero. Wchodzimy na dziewięć minut. Lewa pomoc. Znów wziąłem ocenę sześć pięć, bo to najłatwiej zdobyć. Też żeby nam trener był zadowolony.
Dele Alli.
Ja robię tak właśnie, żeby się dostać do tej Ali. Podał tutaj piłeczkę.
Polito.
Zakręciliśmy go. Jak prawdziwy Brazylijczyk. Schodzimy do środka po długim.
Próbuje teraz uderzyć na bramkę.
Kurde, dobry strzał.
Wyjaśniona sytuacja. Dobra interwencja w bramce.
Jeszcze tych strzałów mocnych nie mamy. Ale pierwsza minuta, pierwsze dziesięć sekund. No, pierwsze dziesięć sekund w meczu i prawie gol. Dobry wstęp. Dobre wejście w mecz. Kurde.
Przedniej urody, górna piłka.
To szybko kliknąłem. Tutaj. Ręka, panie sędzio.
Odzyskana piłka. Dobre zachowanie.
Tak jest.
Zagrał teraz niezgodnie z przepisami. Będzie rzut wolny.
Ali schodzi. Będzie wrzucał. Będzie wrzucał. Jednak strzy... O, ale petarda.
Jacku, rzadko z takiej odległości udaje się trafić z wolnego, no ale to, to już była po prostu pomyłka.
Zgadza się, zupełnie zmarnował tę okazję. Lepiej było to rozegrać.
Dobra, mamy. I też zobaczymy sobie pod koniec odcinka, kto nas, kto nami się interesuje, jakie kluby.
Polito.
Czy zostaniemy tutaj u, u nas? Czy może pójdziemy gdzieś na wypożyczenie albo coś? Łe, za mocno mi wysunął tam.
Odzyskują teraz piłkę.
Ty ciulu, ty. Dobra.
Pięć minut do końca regulaminowego czasu gry.
Pilnuję tutaj środka. Ej.
Wrzutka w pole karne. Próba wrzucenia piłki. Interwencja w obronie oddala zagrożenie.
Mamy piłeczkę. Jako skrzydłowy powinien lecieć. Ale wygrywamy trzy zero. Cofniemy sobie. Wysuń. Pięknie. Do środka.
Teraz może być groźnie.
Aj, źle piła podana. Mamy drugą bramkę w tym
Co tu się dziś dzieje? Robią co chcą, mają cztery bramki przewagi.
w tym odcinku. Druga bramka w tym odcinku. Jest nieźle, jest wysoko. Oj, przepraszam. Nacisnąłem aż. Jest wysoko.
Mamy na powtórce jak na dłoni. Wspaniałe podanie, aż się prosiło, by to wykorzystać.
Prawą nóżką, słabszą.
Po tym podaniu wszyscy wiedzieli, jak to się skończy. Doskonała robota.
Zobaczmy z tej powtórki. Wyjście piękne za plecy. Tak jest. No, dobry odcinek się nam szykuje, widzę.
W futbolu różne rzeczy się zdarzają, ale to starcie wydaje się już być rozstrzygnięte.
Dwie bramki w odcinku. Przejęcie bardzo dobre. Lecimy. Tutaj. Przepychamy się.
Szansa na gola!
Jest, mamy asystę w tym odcinku.
Niebywałe!
Dwie bramki, jedna asysta.
Znowu piłka w siatce! Sięgają jak po swoje.
Bardzo dobry odcinek, bardzo dobry, widzę.
Mają na tym meczu trening strzelecki. Totalna dominacja.
Jestem zadowolony.
Przed nami ostatnie dwie minuty regulaminowego czasu.
POLITO odzyskuje blask. Mamy dwa punkty już do przypisania. Trzy, bo nawet dziesięć na dziesięć. Trzy punkty. Kiwamy się jeszcze. Podamy.
Może być groźnie.
Uderza!
Piłka wybita przez bramkarza.
Bardzo dobry.
Bardzo dobra interwencja.
Mamy już trzy punkty do przypisania. Ma najwięcej. Jak w ogóle do, dotąd dopisaliśmy sobie punktów.
Sunie skrzydłem z piłką, przed sobą ma sporo wolnej przestrzeni.
Damy sobie strzały i dribbling. I to powinno pomóc w kichę. I mamy to.
I to już koniec.
Koniec meczu. Teraz zobaczymy, jakie kluby nam, nami się interesują.
Drużyna gości może cieszyć się z wygranej.
No, przekonujące, pewne zwycięstwo odblokowują teraz ligę.
Przypiszemy jeszcze sobie dwa punkty. Trzy punkty za ten mecz.
Świetnie się zespół prezentował przez całe to spotkanie i zasłużył na trzy punkty.
Bardzo dobry mecz. POLITO. Asysta, gol. Może zawodnik meczu. Zobaczymy. Ale nie, wie, nie wiemy, co się wydarzyło wcześniej, nie? To jest zawodnikiem meczu. No nie my. Nie my niestety. Trener bardzo dobrze zadowolony. Budujemy zaufanie trenera, że może na nas liczyć, że możemy wejść z ławki i dużo zdziałać w tym zespole. Dobra. Przypiszemy sobie najpierw punkty. Trzy punkty aż. Dajmy sobie... Tak. Yy...
Za to. I panowanie nad piłką. Dajmy i podania. Krótkie. I tyle. Trzy punkty. No więcej niż trzy, ale mi chodzi, że trzy te są blokowane. Zobaczymy, zobaczymy jak nam ocena podskoczyła. Musimy wejść chyba tu, bo teraz nam się nie pokaże tutaj w rogu. Ale nam mamy ocenę sześć dziewięć. sześćdziesiąt dziewięć. Ile, jakie statystyki mamy? Jeszcze zobaczymy. Jesteśmy drugim najlepszym strzelcem w zespole. Ja myślę, że jesteśmy marni, naprawdę. Mamy o jedną bramkę mniej niż Ali. E, jesteśmy, ale mamy też o pięć asyst mniej niż Ali. To jest bardzo dobry sezon jak na młodego siedemnastolatka zmiennika. I dobra, zobaczmy jeszcze. Tabela strzelców tutaj to możemy chyba daleko. Tak jest, mam na, chyba mam dopiero trzy bramki. Ali jest królem asyst. I nasz bramkarz jest królem czystych kąt w Serie A. Dobry sezon Como. Bardzo dobry. I zobaczmy, kto nam się interesuje. Tutaj nic nie mamy jeszcze wypełnione, bo nie jesteśmy w, w tej wyjściowej jedenastce. Droga do tutaj nie. Fiorentina. Zdobyte bramki. Musimy dwadzieścia trzy bramki zdobyć w tym sezonie. Z pola karnego osiemnaście. Nie uda nam się na pewno. No ale początek jest bardzo ładny. Napoli. Ale tutaj na, naprawdę nam się nie uda. I Atalanta. Najbardziej mnie Fiorentina ciekawi. Ale zobaczymy, może zostaniemy. Więc co, to widzowie było na tyle w tym odcinku. Zapraszam do kolejne. Już niedługo, jutro. Trzymajcie się do następnego. Elo.